Systemy inteligentne, czy też sztuczna inteligencja to systemy, które potrafią efektywnie zachowywać się w nowych sytuacjach. Rozpoznawać obrazy, rozpoznawać wzorce, tworzyć nowe przekazy. Andrzej Wodecki od lat specjalizuje się w zastosowaniach sztucznej inteligencji w biznesie, pracuje na Wydziale Zarządzania Politechniki Warszawskiej.
Więc ja postanowiłem uczyć humanistów programowania. A głównie uczę projektantów i artystów i mówię im, że kod jest rodzajem tworzywa, jak glina, drewno czy kamień. Można nauczyć się kodowania po prostu go doświadczając.
Sztuczna inteligencja, uczenie maszyn, automatyzacja, roboty, rozpoznawanie obrazu, systemy empatyczne, rozpoznawanie emocji, przyszłość, teraźniejszość, przeszłość, trendy, potencjały, zagrożenia i co z tym wszystkim zrobić. Serdecznie zapraszam.